Minuta treningu, jeszcze minuta treningu, proszę potrenować. To co? Klaszczemy rytmicznie, bo oni jeszcze trenują. Witamy ich. Zapytamy się, jak się nazywają. Kolega, jak ma na imię?
Jurek.
Skąd Jurek jest?
Piłkarskie Nadzieje Lublin.
Moto z Lublina. Kolega, jak ma na imię?
Karol, Arka Gdynia.
Karol, skąd? Kibic Arki. Oraz mamy trzeciego uczestnika, jak masz na imię?
Radek z Torunia.
Radek z Torunia. Brawa, uwaga! W tle mamy fajną, rytmiczną muzykę. I uwaga, piłeczka na ziemi. Piłeczka na ziemi. Jest jeszcze jeden kibic. Mamy jeszcze piłkę? Mamy piłkę. Poprosimy czwartą piłkę. Jak kolega ma na imię?
Piotr.
Skąd Piotr przyjechał?
Arka Gdynia.
Sycewic, proszę bardzo. Jeszcze jeden kibic. Mamy jeszcze piłkę? Poprosimy jeszcze piłki, proszę.
Mogę wystartować?
Tak, proszę. Skąd pan przyjechał? Z Radomia. Proszę, mniejszą piłką. Kolega, jak ma na imię?
Grudziądza.
Z Grudziądza, jak na imię?
Arek.
Arkadiusz z Grudziądza. Uwaga! Zamykamy listę uczestników. Piłeczka na ziemi. Stawiamy piłeczkę na ziemi. Jedna szansa. Komu spadnie? Gotowi? Oklaski dla uczestników konkursu kibiców. Uwaga, gotowi? Start! Arkadiusz już zakończył. Dziękujemy. Aj, Jerzy, też się nie udało. Piotrek z Radomia jest, tak, chyba tak. Zobaczcie, jaka walka. Gratulujemy tutaj uczestnictwa, ale nie udało się. I jest zwycięzca. Jest zwycięzca.
Brawo, brawo, Karol. Karol Sikorski, tak? Gratuluję. Jakie wrażenia?
Dobry, zmęczony.
Zmęczony, no dobrze. Jakiś trening codzienny?
Zero.
Zero, czyli i tak niezła kondycja.
Zgadza się. Raz w tygodniu gramy.
Raz w tygodniu gram, czyli dobrze. Poproszę pana prezesa Krzysztofa Rybickiego o wręczenie nagrody zestawu kibica, gadżety reprezentacji Polski, jest flaga reprezentacji Polski, czapka reprezentacji Polski i masę różnych rzeczy reprezentacji Polski, a także kalendarz Arki Gdynia. Brawo tutaj dla kolegi Karola, zwycięzca konkursu żonglerki. Proszę Państwa, tym samym dziękuję za uczestnictwo w ceremonii otwarcia 11. turnieju Arka Gdynia Cup 2012. O godzinie 14:00 rozpocznie się mecz grupy C Arka Gdynia Zagłębie Radomiak Radom. A do tej pory drużyny będą się ustawiały do sesji zdjęciowych. Proszę nie opuszczać boiska. Dziękuję bardzo.